Cześć, kolejne zadanie z całek. Tym razem mam do policzenia całkę sinus x dx przez a plus b cosinus x. Bardzo fajna, ładna całka z tej prostej przyczyny, że jeżeli za t podstawimy y, cały ten mianownik a plus b cosinus x, to jak policzymy pochodną, to wyjdzie tam b sinus x dx, tak? Więc jest to oczywiście całka na całkowanie przez podstawianie. <clears throat> I mówię, cały ten mianownik, co tu jest na dole, to będzie nasze t, czyli to będzie a plus b cosinus x. Dobra. No i teraz czemu tak? A i b to są oczywiście stałe, więc tak, tu z t robimy dt. Potem pochodna z a to jest oczywiście zero, bo to jest stała. Pochodna z kosinusa, sinus jest cosinus, kosinusa jest minus sinus. Ale ponieważ tu jeszcze było b, to oczywiście trzeba je wstawić, tak? Dobra. No i aha, i dopisać dx. No i znowu, ja tu będę miał sinus x dx, sinus x dx, czyli to minus b sobie jeszcze przerzucę, czyli pomnożę przez minus jeden przez b. Tak? Bo podzielić przez minus b to znaczy pomnożyć przez minus jeden przez b. Czyli mam minus jeden przez b po dt równa się. To znika i zostaje mi sinus x dx. Ok. No i otrzymujemy teraz tak. Zauważcie, jak ładnie ta całka się zmieni. <clears throat> Całkę sobie przepisujemy. To może ładniej. O. I teraz tak. Zamiast a plus b cosinus x, oczywiście to będzie nasze t. Teraz zamiast, okay, zamiast sinus x, sinus x dx podstawiamy sobie minus jeden przez b po dt. Zgadza się? Ok. To się równa. No i teraz co otrzymujemy? Otrzymujemy taką całkę. Minus jeden przez b wyciągam przed i otrzymujemy całkę z jeden przez t po dt. Minus jeden przez b przepisuję. Natomiast ta całka, weźmiemy ją kolorkiem, minus jeden przez t, to jest oczywiście, korzystając z tego wzoru, logarytm naturalny z moduł x, czyli u nas będzie moduł t, tak? Czyli będzie ln moduł t. No i na koniec oczywiście plus c. No i teraz wracamy sobie już tylko do, do x'ów. Minus jeden przez b przepisuję, może tu na dole.
Logarytm przepisuję, moduł przepisuję, plus c przepisuję. Natomiast zamiast tego t wrzucamy sobie a plus b cosinus x. I to jest policzona nasza całka. Tak? I tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie o tym w komentarzach, a ja zmykam do kolejnego zadania. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.